Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 9. Słuchaj, Izraelu, dziś przekroczysz Jordan, by zawładnąć narodami większymi i silniejszymi od ciebie, potężnymi miastami, których warownie sięgają nieba, ludem wielkim i rosłym, potomkami Anaka, których znasz i o których słyszałeś powiedzenie: kto się ostoi wobec potomków Anaka? Wiedz zatem dzisiaj, że przed tobą pójdzie Pan, twój Bóg, jak pożerający ogień. On ich zniszczy i powali przed tobą, a ty ich wypędzisz i szybko wytępisz, jak ci to Pan obiecał. Gdy Pan, twój Bóg, wypędzi ich przed tobą, nie pomyśl sobie: to ze względu na moją prawość pozwolił mi Pan zawładnąć tym krajem, gdyż to z powodu niegodziwości tych narodów Pan je wypędza przed tobą. Nie ze względu na twoją prawość i uczciwość idziesz zająć ich kraj, lecz z powodu niegodziwości tych narodów wypędza je przed tobą Pan, twój Bóg, oraz aby dotrzymać słowa, które dał twoim przodkom, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Wiedz zatem, że Pan, twój Bóg, daje ci tę piękną ziemię w posiadanie nie ze względu na twoją prawość, bo jesteś ludem o twardym karku. Nigdy nie zapominaj, jak na pustyni nie rozgniewałeś Pana, twojego Boga. Od wyjścia z ziemi egipskiej aż do przybycia na to miejsce buntowaliście się przeciwko Panu. Także przy Horebie pobudziliście Pana do gniewu i Pan tak bardzo się na was rozgniewał, że chciał was zniszczyć. Gdy wszedłem na górę, aby otrzymać kamienne tablice, tablice przymierza, które Pan zawarł z wami, przebywałem na tej górze 40 dni i 40 nocy, nie jedząc chleba ani nie pijąc wody. Wtedy Pan dał mi dwie kamienne tablice, zapisane palcem Bożym. Były na nich wszystkie słowa, które w dniu zgromadzenia na tej górze Pan oznajmił wam z ognia. Po upływie 40 dni i 40 nocy Pan dał mi dwie kamienne tablice, tablice przymierza. Potem Pan powiedział do mnie: wstań, zejdź prędko z góry, ponieważ twój lud, który wyprowadziłeś z Egiptu, dopuścił się nieprawości. Szybko zeszli z drogi, którą im wskazałem, zrobili sobie bożka z metalu. Następnie Pan mówił do mnie: widzę, że jest to lud o twardym karku. Odejdź ode mnie, bo zamierzam go zniszczyć i sprawię, że pamięć o nim zniknie spod nieba. Z ciebie uczynię naród potężniejszy i liczniejszy od niego. Wtedy odwróciłem się i zszedłem z płonącej góry, niosąc w obu rękach tablicę przymierza. I zobaczyłem, jak grzeszyliście przeciwko Panu, waszemu Bogu. Zrobiliście sobie metalowego cielca. Oto jak szybko zeszliście z drogi, którą Pan wam wskazał. Wziąłem więc tablicę w ręce, rzuciłem i roztrzaskałem przed wami. Potem padłem na twarz przed Panem, jak za pierwszym razem. Przez 40 dni i 40 nocy nie jadłem chleba, ani nie piłem wody z powodu grzechu, jakiego się dopuściliście, czyniąc to, co Pan uważa za złe i pobudzając go do gniewu. Przeraziłem się gniewem i oburzeniem Pana, który chciał was zniszczyć, lecz Pan wysłuchał mnie jeszcze i tym razem. Także na Aarona Pan bardzo się rozgniewał i chciał go zgładzić. Modliłem się więc wtedy również za Aarona. Potem wziąłem dowód waszego grzechu, owego cielca, którego zrobiliście, i spaliłem go. Skruszyłem go, starłem na proch i wrzuciłem do strumienia spływającego z góry.
Także w Tabera, Massa i Kibrot Hattawa pobudzaliście Pana do gniewu. Gdy Pan wysłał was z Kadesz Barnea, powiedział: idźcie posiąść ten kraj, który wam daję. A wy zbuntowaliście się przeciwko nakazowi Pana, waszego Boga. Nie zawierzyliście Mu i nie posłuchaliście Go. Buntowaliście się przeciwko Panu od dnia, w którym was poznałem. Upadłem więc na twarz przed Panem i błagałem przez 40 dni i 40 nocy, gdyż Pan powiedział, że was zniszczy. Wtedy modliłem się głośno do Pana. Panie mój, Boże, nie gub Twojego ludu i Twojego dziedzictwa, które wyzwoliłeś Twoją potęgą, wyprowadzając z Egiptu mocną ręką. Pamiętaj o Twoich sługach, Abrahamie, Izaaku i Jakubie. Nie zważaj na krnąbrność tego ludu, na jego nieprawość i grzech, aby nie mówiono w kraju, z którego was wyprowadziłeś: Pan nie zdołał wprowadzić ich do ziemi, którą im obiecał. Znienawidził ich, więc wyprowadził, aby ich zgładzić na pustyni. A przecież oni są Twoim ludem i dziedzictwem, który wyprowadziłeś z Egiptu Twoją potężną mocą i wzniesionym ramieniem.